Siemanko prezesy, 5:30 rano. O, mięśnie bolą, bo w Gold's Gym się napierdala. Tak jest. Chciałby się jeszcze pospać być może, no bo jest 5:30, hello. Ale to nie są wczasy i trzeba napierdalać na 7 rano. Na mindfulness, strindfulness, żeby kurwa być Buddą. Tak jest, nie jest inaczej, panowie. Proszę państwa i panie. Zobaczmy na balkonik. Już jasno, kurwa. To tak późno się obudziłem. Także tego. No, fajnie się obudzić, nie na wpierdalanym. Jest gitara. Wróciłem sobie z Mindfulness, Strindfulness, odpocząłem, wypiłem 73 litry kawy i lecę na siłkę zrobić sobie dzisiaj trening na mojej tradycyjnej siłowni. Nie wiem, czy z kamerką uda mi się zawrzeć zamek. Udało się. Bo zawrzeć dziób to będzie ciężko. Odkleił mi się znaczek Nike'a. To już koniec mojej kariery sportowca. Prawdopodobnie Nike zerwie ze mną umowę. I od tego momentu zacznę produkować ciuchy JBC na skalę światową. I chyba za mocno się nafukałem kofeiny. Za dużo kawki ogólnie. Zrobiłem sobie bardzo fajny trening. Tylko dwa ćwiczenia, natomiast trochę więcej serii. Chyba w tą stronę pójdę, bo to jest tak, no, fajnie się ćwiczy. A teraz pójdę sobie opierdolić Subwaya od razu po siłce. Prosto po. Może w ten sposób, jak się potem okąpię i sobie gdzieś wyjdę, no nie będę aż tak chciał wpierdalać, tylko już będę w sumie troszkę najedzony. No, taka taktyka, by zmylić przeciwnika.
W Subwayu nie mieli Wi-Fi'a, to sobie przyszedłem do Bulletproof Coffee, gdzie do czarnej kawki wpierdalają masło. Ale ja tego nie będę wpierdalał, tylko sobie wpierdoliłem jagodowe coś tam i se steka zamówiłem, bo mi wolno. Ojebałem sobie w Bulletproof Coffee ze dwa burgery, stejka, jakąś fritatę z mięsem, ale jeszcze na deser sobie opierdolę jednego Subwaya i się położę na słoneczku, na dachu bloku, dzieciaku, zachowaj spokój. I sobie odpocznę i dżemkę sobie kim walnę i bo przyda się troszeczkę odpoczynku. Tyle. No ile razy się żyje? No ile razy się żyje? Mhm. 可讲英文吗？
哦哦哦呀呀呀呀！
Yeah. 可讲英文吗？
讲英文嘛，你等明爱
很好，很好啊，很好。
会讲很好，讲很好，Yeah, very good.
哈哈，谢谢，谢谢。
Yeah, oh, thank you. <laughs> 没事，Thank you. <laughs>
几百啦。
气死我啦！
西洋猫。
食羊毛，Yeah, I know. 食羊毛，Yeah, long like you.
Miała być inna wersja, tak jak handlarze, podkręcam licznik. Jadę do przodu, nie patrzę za siebie na opary kurzu. Na horyzoncie widzę tylko hieny, byłem spięty, pora na więcej luzu. Spięty jak Mateusz, dzięki za szansę Mateusz, idę do celu. Mało znany.
Okay, 谢谢。See you tomorrow, 7:45, yeah?
Okay, yeah, 7:45, go, yeah, 7:45, I'm waiting you.
Gold Gym. Okay. 谢谢，拜啦，拜拜啦。
Okay.
Nie ma to jak poznać swojego ziomka z Azji. Tak to wygląda. Teraz jestem na jakiejś kurwa ulicy. Rodeo Drive. Byłem tu już kiedyś tam, kurwa. W sumie wtedy mnie to nie interesowało i dalej mnie to nie interesuje. Ale reżyser kanału JBC on Tour kazał mi nakręcić jakieś fajne miejscówki. Więc może to będzie to. Chuj. Tam fajna restauracja była. Tam to bym dopiero wpierdolił i nie wiem, czy jednak nie złamać się, kurwa, i nie pójść, kurwa, czegoś dobrego zjeść, kurwa. No nie wiem, nie wiem, co robić. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy.
Marks robię swoje, chociaż niby nie warto. Sprawdź, dla ludzi wartość ma to, co jest farsą dla mnie. Mówisz marudzi, znam go, nagrał projekt albo dwa. Mnie to zazdrość, koleś miał dość czasu, żeby wybić się. Kiedyś miał od rapu kredyt.
Natomiast co, no tutaj się zaczyna ten, no tutaj, gdzie te wszystkie gwiazdy mieszkają. I byłem tutaj niecałe 6 lat temu na wycieczce i to naprawdę jest nothing kurwa special. To jest tak, jakby mi ktoś po Czekanowie jeździł, kurwa, i o, tutaj mieszka ten, tutaj mieszka szyba, tutaj mieszka twój stary i czym się tu kurwa podniecać? No i najchętniej poszedłbym coś zjeść, bo nic mnie tutaj nie interesuje, tu nic ciekawego nie ma, a potrzebuję, żeby mnie coś zainteresowało. No i powiem szczerze, że gadając do kamerki, to mnie trochę pomaga, trochę mnie odciąga od tego, żeby pójść do jakiejś restauracji. Tak licząc na to, że ktoś oglądając to w tym momencie, kiedy jeszcze nie wiadomo, co się kurwa stanie, w takim sensie mi kibicuje. I ja nie chcę zawieść tego kogoś, kto może to <laughs> będzie oglądał. I tak sobie myślę, że to jest duży czynnik wpływający na to, że warto takie rzeczy nagrywać. No i niestety to właśnie jest ten awkward moment, koniec dnia, kiedy żadnych więcej rozrywek na dziś nie przewidziano. I niespecjalnie cokolwiek na horyzoncie widzę, co by mogło mnie zainteresować. Poza pójściem sobie do jakiejś restauracji, kawiarni, sklepu. I to jest właśnie smutne w moim życiu. I to też nie tak, że jestem sam fizycznie tutaj, o. Bo chwilę fajnie się mi się pogadało z ziomeczkiem z Azji w taksówce. I na co dzień też tak jest, że chwilkę porozmawiać z kimś, może w porywach do godziny, to idzie pogadać, idzie coś porobić. Znaczy porobić nie, właśnie pogadać. No ale po krótszym lub dłuższym, przeważnie krótszym czasie już mi się nie chce siedzieć i rozmawiać, bo wszystkie tematy dosyć, które mnie interesują, dosyć szybko są wyczerpane. Cześć, co słychać? W sumie chuj mnie to obchodzi, ale mogę się spytać. No i niestety tak to wygląda i to jest jakie jest. No, także tego.
I to też nie jest tak, że co, ty nie dasz rady wytrzymać bez jedzenia? No technicznie, fizycznie to bez problemu przecież mógłbym wytrzymać. To nie jest tak, że mnie jakaś tam siła ten. Tylko co mnie motywuje do tego, żeby wytrzymać. Siedzę tu już sobie pół godziny. No i jest chujnia troszeczkę. Nie powinienem jeść, bo będę miał jutro na pewno wyrzuty sumienia, bo jak zacznę, to na jednym się nie skończy pewnie. Powiedziałem w Dniu Bożego Ciała coś takiego, że jak jest właśnie taka obojętność i brak życia w ruchach, brak motywacji do wykonania jakiegokolwiek ruchu, bo jedyne co by się chciało, to iść wpierdalać, a wiadomo, że tego nie wolno. To jak przyjdzie tylko jakaś pierwsza myśl do głowy, to żeby to zrobić, kurwa, i może się coś się zacznie dziać, kurwa. I właśnie coś takiego, siedziałem sobie na tamtej zjebanej ławeczce i patrzę, podjeżdża taksówka i stoi na światłach. Ja wiem, że jedyne co powinienem zrobić, to po prostu pojechać do siebie na dzielnię i przygotować się jak najszybciej do spanka, przygotować się do kurwa dnia jutrzejszego. A już w ogóle idealne byłoby, gdybym sobie dzisiaj jakieś zakupki zrobił i na rano, bo po siódmej muszę wyjechać, po treningu zaraz. Jakbym sobie jeszcze posiłek przygotował w ogóle po treningu, to już by w ogóle było idealnie.
Dosłownie o niczym, takie bla bla bla. I tak sobie o tym rozmyślałem i więc gdy zacząłem z kimś rozmawiać, pytam się, czy coś go boli, czy chce o czymś pogadać, a wtedy z ciężaru się wyzwoli, on na mnie wybałusza gały, pobladł cały, popukał się w głowę. Więc ja pytam, czy tak dobrze jest nic nie mówić wcale i gromadzić w sobie wszystkie smutki i żale.
Zjadę sobie teraz na tylnym siedzeniu. Stonoga lifestyle. I pojawiła się nutka. Nutka nadziei, czy coś mówi? Pojawiła się iskra nadziei? Jakaś tam, no nadzieja się po prostu pojawiła. Chuj wie, co nadziei. Chuj wie, co nas dzieli. Ważne, co nas łączy. Piłka nas łączy nas piłka. <laughs> Ale teraz już pierdolenie od rzeczy kompletnie, konkretnie. Aczkolwiek ustaliliśmy już pewne fakty, że bez sensu pierdolenie do kamery pomaga w tym, żeby nie dać tym negatywnym i chaotycznym myślom dojść do głosu. Mam do powiedzenia to, że mam... Nawet jak nie mam nic do powiedzenia, to chcę mówić. Chcę mówić, gadać, śpiewać. Po mojemu. Ten pan, który mnie wiezie, pewnie zastanawia się, co za idiota, narodowy polski idiota. Ale ja mam to w piździe, kurwa.
Także dobra, no jestem bliżej niż dalej do osiągnięcia celu, a moim celem jest w tym momencie dotrwać do rana, zostawić sobie budzik na 4:44 i jestem na miejscu. O, hello. Zajebiście. Dobra, no to nara. Warzywka, muszę jarmuża znaleźć. Bo jakim byłbym lewakiem bez jarmuża? O, jest jarmuż. Nie ma żadnego koszyczka, ale jakiś organiczny, to znaczy też, że ten zdrowy chyba. Ojebie go. Na pewno go ojebie. W całości. Nawpierdalałem się węglów, kurwa, bardzo dużo, więc teraz może węglów troszeczkę mniej sobie nawpierdalam się. Za to sobie więcej warzywów, bo do jarmuża jeszcze wziąłem sobie paprykę. Zresztą tylko jeden posiłek i to z samego rana mam do zrobienia, więc sobie wziąłem troszeczkę więcej warzywów, pomidorki i pochuj kurczaka mam, jak kurczaka mam na co dzień. Jak tu mam, kurwa, świeżutkiego łososia, kurwa. Świeżutki łosoś, świeżutki łosoś. I to dziki, dziki, dziki łosoś, rozumiesz? Nigdy nie bier, kurwa, łososia atlantyckiego, tylko dzikiego. Ale to, co bezdomnych tutaj na ulicy koczuje, to jest niesamowite. Nie będę tak ultra centralnie na nich pokazywał, ale te wszystkie namioty za mną, po prawej i po lewej, które być może widać, a tu nawet tak po chamsku trochę dam na lewo, żeby było widać, to jest ultra. Tutaj bezdomność jest naprawdę ogromna, a ja chyba skręciłem w złą ulicę. Bo miałem na lewo iść, a może miałem na prawo iść? Nie, znajdę zaraz na mapie i zobaczę, gdzie jestem. Poziom dopaminy w mózgu obniżył się do kryzysowych wartości. Tym niemniej cieszę się bardzo, znaczy właśnie przez to, no, w związku z tym cieszę się po prostu, że wszystko wskazuje na to, że uda się przetrwać do rana i wierzę, że rano to bardzo mocno docenię.